Witajcie, dzisiaj pokażę Wam yy, sprzęgło w sześćdziesiątce, jak to wszystko działa, jak się sprawuje. Jest to sprzęgło coś na podobę tego w Fendtach Turbo Shift. Także dobiera sobie obroty silnika i wtedy sprzęgło dostosowuje tą moc. Odpalamy. Wrzucamy na przykład piątkę, puszczamy sprzęgło i ciągnik rusza. Bez szarpnięcia, bez nic, bez spadku obrotów. Jeszcze raz. Działa to też przy większych obrotach. Na niższych biegach też to działa, tylko efekt jest mniej widoczny przez mniejsze obciążenie, ale pod obciążeniem wszystko elegancko pracuje. Jadąc w jakichś pracach polowych przy orce albo jadąc przyczepą, silnik zatrzymuje się na pewnych obrotach tysiąc osiemset, kiedy jest największa moc i moment obrotowy, i sprzęgło dostosowuje po prostu swój jakby poślizg, przekazanie tej mocy na skrzynię do tych obrotów i obroty nie spadają i mamy wykorzystaną w pełni tą moc. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.